Szanowni Państwo, tutaj takie zadanie dotyczące kinematyki odwrotnej. Spróbujemy sobie to zrobić w sposób połączony rysunkowy i na konkretnych danych. Czyli zamiast na symbolach od razu będziemy pracować na danych. Zadanie brzmi tak. Podaj wszystkie rozwiązania zadania kinematyki odwrotnej dla długości złącza pierwszego równego 1 i takich położenia końcówki. Jeszcze wiemy, że to jest robot typu RRP, to znaczy mamy złącze pierwsze obrotowe, drugie mamy złącze obrotowe i trzecie złącze mamy pryzmatyczne. O, takiego mamy robocika. I teraz pokażę to Państwu, jak to się robi, tak żeby zmniejszyć sobie szansę na pomyłkę. Mianowicie będziemy, po pierwsze zrobimy sobie taki precyzyjny rysunek do tego. Czyli pierwszy krok rozwiązania, zrobimy sobie rysunek. I o co mi chodzi precyzyjny? Ano to, że zrobimy to w skali. Tą skalę sobie zrobimy, że 4 kratki to jest 1, czyli w skrócie 2 cm to jest 1. I narysujemy po pierwsze położenie końcówki w układzie odniesienia. Czyli narysujmy sobie gdzieś układ odniesienia X, Y. No i rysujemy położenie końcówki. Czyli mamy tak, ustaliliśmy sobie, że dwie kratki to jest 1, czyli XC równe jest 1, YC jest równe 2, czyli tutaj w tym miejscu będzie nasza końcówka. Wiemy też, że końcówka to, przepraszam, pi czwarte sobie zróbmy. Wiemy, że końcówka jest nachylona pod kątem pi czwartych. Co jeszcze wiemy? Pierwsze złącze jest złączem o długości 1, czyli L1 jest równe 1, to jest, to przepraszam, to ogniwo ma długość 1. I jak to narysować, że mamy ogniwo o długości 1? Weźmiemy sobie cyrkiel i wiemy, że jeżeli ogniwo ma długość 1, no to znaczy, że maksymalnie co może zrobić, to może poruszać się po takim okręgu o promieniu 1. Więc sobie narysujemy właśnie taki okrąg o promieniu 1.
Narysujmy też nasz kąt ustawienia końcówki. I możemy teraz też, to jest kąt 45 stopni, czyli wiemy, że będzie nasza końcówka poruszać się po takiej linii. Co w związku z tym? Możemy zauważyć, że są dwa położenia pierwszego ogniwa, w którym nasz robot będzie miał spełnioną tą zależność, dla której będzie odpowiedni kąt. Mianowicie albo możemy mieć tak robota ustawionego, albo możemy mieć tak robota ustawionego. Czyli to, co będzie w rozwiązaniu, to będzie przecięcie tej linii z kołem o promieniu 1. Będziemy szukać takich rozwiązań. I teraz jak to jest łatwo zrobić? No tutaj z racji tego, że to będą dwa i to do tego różne rozwiązania, to dobrze sobie w ogóle zacząć od tego, żeby na podstawie tego naszego precyzyjnego rysunku te rzeczy wyliczyć. Mianowicie to, czego szukamy, no tutaj nie mamy jeszcze zmiennych podanych, ale będziemy szukać kąta nachylenia i to będzie albo taki kąt nachylenia, albo taki. Czyli to będzie, tu sobie nazwijmy, że to jest kąt θ1a, tutaj będziemy mieli θ1b. Teraz od tej naszej linii to tu będziemy mieli θ2a, tu będziemy mieli θ2b. Czy teraz da się jakoś oszukać? Generalnie da się, dlatego że z tego rysunku już jesteśmy w stanie sobie te kąty podać. No po pierwsze to wiemy, że co? Że kąt θ1a to jest po prostu kąt 90 stopni, czyli możemy sobie podać przybliżone wartości z rysunku. Wartości z rysunku. Co to nam da? No to, że będziemy też sprawdzać nasz wynik, czy to w ogóle ma sens. Te przybliżone wartości z rysunku to będzie co? Θ1a to jest 90 stopni. Teraz θ2 w jaki sposób będziemy liczyć? No przyłożymy sobie albo akierkę tu i tu by się przydała taka, która ma też ujemne, przepraszam, kątomierz, który też ma ujemne kąty.
Albo możemy to przyłożyć w drugą stronę i pamiętać o tym, że ten kąt to będzie kąt ujemny. Tutaj oczywiście robię to przykładowo, bo to dość łatwo się da odczytać, że to jest 45 stopni, ale θ2b, to co jest istotne, to że mamy minus 45 stopni. Muszę się od tej linii odchylić zgodnie ze wskazówkami zegara. No i jak wyliczyć za to tą długość, czyli ile się muszę wysunąć. No, wyliczyć to może duże słowo, ale jak mogę to podać z rysunku? Po prostu przykładam <laughs> sobie linijkę. Ja się troszeczkę przesunę z tym, żebym się tu zmieścił. I liczymy sobie, mamy taką wartość. Wychodzi mi około tutaj, no powiedzmy 2,8. Czyli mamy 2,8 cm. Co nam mówi, że lambda A, no to wiemy, że 2 cm to jest 1, czyli po prostu będę to dzielił przez 2, to jest około 1,4. Czyli to jest nasza pierwsza kombinacja. Nasza druga kombinacja to już też θ 1b 180 stopni. Teraz mielibyśmy odchylenie, które też musimy jakoś sensownie policzyć. Zauważmy, że to, co się tu zadziało, to jest poszliśmy sobie aż tak i znowu jesteśmy w tej sytuacji, że mamy ujemny kąt i to mamy kąt pełny. No i to oczywiście nam będzie 135, tylko że z minusem. Ok, i znowu bierzemy sobie linijeczkę, przykładamy. To nam wychodzi jakieś 5,3, czyli lambda B przez 2, około, tak. Teraz sobie powiedzmy tam. Czyli do takich wartości powinniśmy dojść. Mamy dwa rozwiązania, do takich wartości powinniśmy dojść. Jak do tego teraz przejść, żeby to obliczyć? Znowu robimy sobie pewne obserwacje. Punkt przecięcia okręgu z linią to jest końcówka pierwszego ogniwa, nazwijmy to sobie, że to jest punkt A. Czyli tu mamy A, tu będziemy mieli C jak chwytak.
I wiemy, że co? Moglibyśmy to w różny sposób napisać, te równania, żeby nam było wygodnie. Kluczowe dla nas będzie to, żeby w jakiś sposób opisać, co się tak naprawdę dzieje z tym przecięciem, jak opisać ten punkt przecięcia. Więc po pierwsze możemy napisać, że dla tego punktu przecięcia spełniona jest zależność, że xc kwadrat plus yc kwadrat jest równe 1, dlatego że poruszamy się po okręgu, czyli prawdziwe jest takie wyrażenie, wzór na okręgu ośrodku w punkcie 0, 0. Co jeszcze możemy opisać? Znamy położenie chwytaka i wiemy, że co? Że xa, ten nasz punkt, i teraz plus ta odległość, czyli ta odległość to będzie, no, możemy sobie zapisać w takim ogólnej postaci, to będzie cosinus 45 stopni razy ta nasza lambda będzie równe 1. Wiemy też, że YA teraz za to plus L razy sinus 45 stopni będzie równe 2. Czyli, przepraszam, to nie XC, tylko XA i YA. Okay. Mamy XA kwadrat plus YA kwadrat jest równe 1. Takie mamy trzy równania, które są spełnione. Zastanówmy się, czego tak naprawdę szukamy. No, to, co nas interesuje, to jest lambda. No to XA jest wartością pomocniczą. Oczywiście to można też zrobić dalej wchodząc w symbole i to pokazałem na innym filmie. Ale tutaj, jako że pracujemy na liczbach, no to może poprzekształcajmy sobie tak to równanie, żebyśmy jak najszybciej dostali lambdę. Czyli to, co de facto robimy, to będzie taka metoda bardziej geometryczna. Przekształćmy teraz to równanie. Cosinus 45 stopni, sinus 45 stopni to jest pierwiastek z 2 przez 2. Czyli mamy teraz wzór tak naprawdę na XA to jest równe 1 odjąć lambda pierwiastek z 2 przez 2. YA to jest za to 2 odjąć lambda pierwiastek z 2 przez 2.
Mamy na x i na y. To są dla nas w tym momencie zbyteczne rzeczy. Możemy wrzucić to w równanie pierwsze. I będziemy mieli równanie kwadratowe. No, fajnie, że równanie kwadratowe, bo pozwoli nam znaleźć te dwie lambdy. Tą lambdę i tą lambdę. Czyli mamy w tym momencie 1 odjąć lambda pierwiastek z 2 przez 2 kwadrat plus 2 odjąć pierwiastek lambda pierwiastek z 2 przez 2 kwadrat jest równe 1. No i nie zostaje nic innego niż rozwinąć to. Mamy dwa różne wyrażenia, no dwa razy będziemy te rzeczy rozwijać. 1 kwadrat odjąć 2 lambda pierwiastek z 2 przez 2 plus lambda kwadrat, no i pierwiastek z 2 to nam będzie 2 przez 4, czyli 1 druga razy 1 druga i będziemy mieli dalej plus 4 odjąć 4 lambda pierwiastek z 2 przez 2 i plus lambda kwadrat 1 druga jest równa 1. Teraz to sobie musimy uporządkować. Czyli co, mamy wyrażenia związane z lambdą kwadrat, mamy wzór lambda kwadrat. Teraz mamy wyrażenia związane z samą lambdą i to będzie minus. Sobie zobaczmy, tutaj mamy pierwiastek z 2, to mamy dwa pierwiastki z 2, czyli minus 3 pierwiastki z 2, minus 3 pierwiastki z 2 lambda. No i na końcu już samodzielnie nam stoi tutaj 1 kwadrat, czyli no to jest 1 oczywiście, tutaj 4 i tutaj też 1, ale z drugiej strony, czyli będziemy mieli plus 4 jest równe 0. Co teraz możemy robić? Oczywiście wzór na deltę i tak dalej, to wszystko jest fajnie, ale nauczmy się korzystać z kalkulatorów. Kalkulatory takie matematyczne, które mamy, one pozwalają nam od razu rozwiązywać równania kwadratowe. Klikamy sobie tryb, mamy tryb equation i w tym equation wybieramy równanie kwadratowe 3. Zapisujemy się, co wiemy, czyli wiemy, że tutaj jest 1, tutaj mamy 3 pierwiastki z 2 i c to jest czwóreczka i dostajemy dwa rozwiązania. Czyli to sobie może przełożę. Dostajemy dwa rozwiązania, lambda i to będzie, która to będzie lambda, tak już się trzymając tych naszych wyrażeń, to to była lambda b, 2,83 i lambda A to jest 1,41. Zobaczmy, że nam wyszło, no to było oczywiście przybliżenie, mam nadzieję, że jeszcze dostaniecie staranniejsze wyniki, ale istotne jest to, że potwierdziło nam te nasze przybliżone wyniki. Czyli jesteśmy na dobrej drodze. Jak to teraz dalej zrobić? No, zastanówmy się, w jaki sposób możemy teraz zdobyć te kąty. Czyli mamy teraz ten pierwszy kąt i teta 1a, teta 1b. To, co się dowiedzieliśmy z tej lambdy, to może tutaj nam się trochę te dublują oznaczenia, ale to, co się dowiedzieliśmy z tej lambdy, to jest położenie punktu A. Dlatego, że możemy sobie teraz ułożyć równanie na konkretnie to położenie. Czyli co wiemy? Że po prostu będziemy musieli odejmować ten wektor. Czyli od tego położenia odejmujemy wektor związany z lambda. Czyli no tak pokrótce znowu będziemy mnożyć tą naszą lambdę razy, no po prostu skorzystamy z tych dwóch równań. Już teraz wstawiając wartości. Czyli mamy x, a, no i już możemy sobie po kolei robić plus. Będziemy te dwie wartości wstawiać, czyli mamy teraz już sobie ten tryb przełączę. XA plus 1,41 razy. To oczywiście można by też było robić numerycznie, tylko chciałbym, żebyśmy też się nauczyli korzystać z kalkulatora. Czyli z tego pierwszego równania przerzucam to na drugą stronę i mam, że XA jest równe 1 odjąć tyle, czyli 1 z xa, no to to jest oczywiście w przybliżeniu 0 i to znamy z rysunku. Czyli xa jest równe 0. Też może też z rysunku trochę oszukam, żebyśmy tu napisali, wyjdzie nam 1. I to jest XAA. Trochę nam wychodzi dziwne to oznaczenie. A, X, A, B, Y, A, B.
nam wyjdą. Też już mógłbym to oczywiście wstawić, ale troszkę oszukam i napiszę, że to jest minus 1 i 0. Co w związku z tym? No tutaj też się nam przydaje rysunek, dlatego że pamiętajmy, że żeby teraz wyliczyć sobie ten kąt, to zastosujemy arcus tangens. To jest, uwaga, najprościej zastosować arcus tangens, dlatego że wiemy, że tangens tego kąta to jest y przez x. Czyli jak chcę sobie wyliczyć, to też oczywiście znowu nie ma problemu, żebyśmy mogli dalej oszukiwać, ale widziałem, że niektórzy mają problem z czymś takim, że jeżeli sobie dostaję dzielenie przez 0, 1 przez 0 dostanę, to że no wychodzi nam błąd i jest słabo. No, oczywiście można zapamiętać, że po prostu taka sytuacja dzieje się dla kąta 90 stopni, ale można też sobie trochę pomóc. No, jeżeli się nie da zera wrzucić, to wrzućmy coś, co jest bardzo bliskie tego zera. I dostaniemy 1,57, czyli z tych dwóch wartości mogę powiedzieć, że θ 1a to jest arcus tangens z 1 przez 0 i to jest po prostu pi drugie. A co zrobiłem? No zamiast dzielić przez 0, podzieliłem na bardzo małą liczbę, wyszło mi pi przez 2. Tutaj za to mamy θ 1b. No i tu mamy za to arcus tangens dwuargumentowy, ale no wiemy, co chcemy uzyskać. Dostaniemy tutaj to 180 stopni. Zobaczmy sobie tylko, czy mogę to na kalkulatorze uzyskać, czyli mam w tym momencie 0 przez minus 1. Dostałbym wtedy 0. Ale wiem, że jestem w tym momencie, no, to by można było powiedzieć, w drugiej albo w trzeciej ćwiartce będę do tego dodawał a to 2, to sobie powiemy 0 minus 1. Z tego wiem, że dostanę pi. Jest to rozwiązanie względem tego pierwszego przesunięte o pi.
Jeśli byśmy dostawali trochę więcej, no to wtedy macie wzór na arkustangens dwuargumentowy i te rzeczy też nie są trudne. Co teraz dalej? Trzeci kąt najłatwiej wyliczyć jest z tego, że wiemy, czym jest nasze phi. Wiemy, że nasz kąt końcówki to jest po prostu θ 1 plus θ 2 i to najłatwiej jest nam wyliczyć w związku z tym, że θ 2 to jest coś takiego. Czyli to po prostu będzie uzupełnienie do 45 stopni, tak żebyśmy to uzyskiwali. Czyli mamy po kolei θ 1, θ 2a to będzie pi czwarte odjąć pi drugie i tu mamy minus pi czwarte, a θ 2b to za to będzie pi czwarte i będziemy teraz odejmować pi. To dostaniemy takie rozwiązanie, czyli dostaniemy minus 3 czwarte pi. Ok, czy już możemy zapisać i pamiętajmy o tym, żeby starannie gdzieś, to znaczy gdzieś, no na końcu pisać odpowiedź. Czyli na końcu tego zadania możemy już pisać odpowiedź i zauważmy, i to jest moim zdaniem bardzo dobra technika, żeby zacząć od rysunku, podać sobie te przybliżone, no i sprawdzić, czy nam wychodzi to samo, tak? Z przybliżeniem mieliśmy minus 45 stopni, wyszło nam to samo. W tym drugim przypadku też nam wyszło to samo i tak samo tutaj nam te kąty się zgadzały. Dlatego napiszmy wynik, odpowiedź, aby otrzymać położenie chwytaka x jest równa 1, 2 i pi czwarta. Powinno konfiguracja złączowa rozwiązaniem są dwie Złączowa θ1a jest równa θ1a, gdzie mamy to θ1a? Θ1a jest równe pi drugie, θ2a jest równe minus pi czwarte, lambda a jest równe 1,41 oraz θ1b jest równe pi, θ2b jest równe minus 3 czwarte pi oraz lambda jest równa 2,83. Tak by to wyglądało. Mamy staranne rozwiązanie, mamy to sprawdzenie. Z rysunku wiemy, jakie są wyniki, dostaliśmy takie same. Jesteśmy pewni, że to jest dobre rozwiązanie.